Dzień dobry, nazywam się Aneta Sobol i jestem współorganizatorem akcji Krocze przed rakiem, która ma na celu szerzenie męskiej profilaktyki prozdrowotnej. Zaprosiliśmy do współpracy Medical Magnus Clinic oraz specjalistę urologa, doktora nauk medycznych, pana Adama Madeja, by odpowiedzieć na...
Dzień dobry.
Dzień dobry, by odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania dotyczące męskich nowotworów. Panie Adamie, w rozmowach o tak zwanych męskich nowotworach zwykle mówi się o raku prostaty, ale jakie jeszcze inne choroby mogą rozwinąć się w obrębie układu moczowo-płciowego u mężczyzn?
To znaczy, jeśli chodzi o nowotwory, to właściwie nowotwór może wywodzić się u człowieka z każdej tkanki, czyli idąc od góry mamy nerki, e, mamy moczowody, pęcherz, e, gruczoł krokowy, prącie, jądra. I właściwie każdy nowotwór e, z każdego tego narządu może wywodzić się rak nerki, rak pęcherza wraz z rakiem urotelialnym górnych dróg moczowych, mamy raka prostaty, raki jąder i raka prącia.
Mhm. No dobrze, a jakie profilaktyczne badania powinno wykony-, wykonywać się w gabinecie urologicznym i przede wszystkim jak często powinno się je powtarzać?
Według zaleceń Europejskiego Towarzystwa Urologicznego każdy mężczyzna po pięćdziesiątym roku życia powinien zgłosić się do urologa na badania takie profilaktyczne w kierunku raka prostaty. Jeżeli rak prostaty występował w rodzinie, no to wtedy w wieku czterdziestu pięciu lat panowie powinni się zgłosić trochę, trochę wcześniej. Jeżeli chodzi o raka jądra, bo te dwa nowotwory to jest taki główny temat tych kampanii, które jesienią się toczą, to tutaj jakby zachęcamy mężczyzn do samobadania jąder, tak jak kobiety badają piersi, tak mężczyźni powinni sobie pod prysznicem te jądra zbadać i wymacać, czy tam nie ma żadnych guzków, czy tam nie ma żadnych zgrubień.
Hmm.
Każdy niepokój w jądrze wymaga konsultacji urologicznej, także dotyczy to mężczyzn młodszych. No trudno wszystkich zapraszać do gabinetu, bo, bo to nie o to chodzi, natomiast zwracamy na to, zwracamy na to uwagę. Te badania jakby profilaktyczne w raku prostaty, które urolog wykonuje w gabinecie, to jest no, poza ogólnym badaniem człowieka, zbieraniem wywiadu, to jest badanie w krwi w kierunku P S A, to jest taki marker, który pozwala nam podejrzewać raka prostaty, a drugim badaniem jest badanie palcem przez odbytnicę. To są takie dwa badania, dzięki którym możemy tego raka podejrzewać, dlatego że rak prostaty nie daje żadnych objawów i to jest jedyny sposób.
Wspomniał Pan tutaj o tym, że, że mężczyźni powinni się badać, ale czy wiadomo, dlaczego rak jąder występuje u mężczyzn w tak młodym wieku?
No, rak jąder to jest taki nowotwór, który wywodzi się z komórek germinalnych, czyli z takich komórek, które dają początek plemnikom. I jakby tutaj rak jądra rozwija się w związku ze zmianami genetycznymi, z niedoskonałościami, które rozwinęły się już w życiu płodowym i, i w młodym wieku. To nie jest taki nowotwór jak rak pęcherza, gdzie trzeba dwadzieścia lat palić i sobie za nie, na niego zasłużyć. Tak? To są już pewne wrodzone wady genetyczne, które dają no, początek nowotworom w młodym wieku, dlatego mężczyźni trzydziesto-czterdziestoletni oni chorują najczęściej.
A czy na przykład uprawianie pewnych sportów, które narażają na urazy okolice intymne mężczyzn, mają znaczenie na rozwój nowotworów u mężczyzn?
Nie ma takiej zależności. Znaczy były, może to wynika z tego, że były takie przypadki, że znani kolarze chorowali na raka jądra. No już nie będę wymieniał nazwisk, bo tam niektórzy byli potem zdyskwalifikowani za doping i tak dalej. Natomiast jakby nie ma takich badań naukowych. Co więcej, jazda na rowerze jest zdrowa dla każdego z nas, dlatego że zdrowy jest wysiłek i uprawianie sportu. Tak? Takim czynnikiem ryzyka na przykład raka prostaty jest zespół metaboliczny, czyli otyłość, mówiąc bardzo ogólnie, nietolerancja glikemii, zaburzenia lipidowe, wysoki cholesterol. Tak? Czyli to wszystko, co zyskujemy siedząc przed telewizorem i nie wychodząc na dwór, nie biegając, nie jeżdżąc na rowerze. Także zachęcamy do uprawiania sportu. Takich związków w badaniach naukowych nie ma.
Czyli po raz kolejny raz okazuje się, że jednak sport to zdrowie i, i nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań.
Oczywiście no, większość chorób człowieka to wynika, no poza tym, że środowisko no, mamy jakie mamy, wynika ze sposobu życia. To znany jest taki opisywany, wszyscy, którzy no, studenci się uczą o, o raku prostaty, to podaje się taki przykład, że Japończycy mają małe ryzyko występowania raka prostaty, a Amerykanie duże. Natomiast jak Japończyk przeprowadzi się do Stanów, to ma takie samo ryzyko jak Amerykanie. Czyli to jest przykład na to, że właśnie ten styl życia, to czym się odżywiamy, aktywność fizyczna ma ogromny wpływ na rozwój tego nowotworu.
No dobrze, a czy noszenie na przykład telefonu w kieszeniach spodni, spodni bądź trzymanie laptopa na kolanach, czy to może przyciągać nowotwory jąder lub prostaty? Bo tutaj też takie padły pytania.
To są pytania od internautów?
Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa i tutaj też no, jednoznacznych badań naukowych nie ma. Nie ma tak, że rak pęcherza jest od palenia papierosów. Tak, to wiadomo, jest bardzo silny związek, także nie należy palić papierosów. Tak? Rak pęcherza jest związany z paleniem papierosów bardziej niż rak płuc. To przemycam taką informację dodatkowo i to jest napisane w zaleceniach towarzystw naukowych, natomiast oddziaływanie promieniowania no, tego elektromagnetycznego, czy sieci Wi-Fi, czy jakichś takich rzeczy bezpośrednio na nowotwory układu moczowo-płciowego, no to takich badań no nie, za, nie ma. Opisywano związki z białaczkami, tak, z guzami mózgu. Jest taka praca, która opisuje z, <clears throat> wpływ jakby tego promieniowania z routerów, które mamy w domu, na jakość nasienia pod postacią takich zaburzeń, że plemniki stają się mniej ruchliwe, natomiast inne parametry nasienia są niezaburzone. Ja myślę, że tutaj no, należy wykazać ostrożność. Moim takim osobistym przekonaniem to nie jest obojętne na pewno, tak? No proszę zwrócić uwagę, każdy z nas ma smartfona. Smartfon kosztuje tyle, co pensja. Ten smartfon wymieniamy co dwa lata, bo on się starzeje. To jest ogromny biznes. Więc myślę, że nikt nie jest zainteresowany nad prowadzeniem takich badań. Na pewno nie jest to obojętne, natomiast ciężko mi jednoznacznie w oparciu o badania naukowe tutaj odpowiedzieć na to pytanie, że tak.
Rozumiem, dobrze. Panie doktorze, ostatnie już pytanie. Jakie objawy w obrębie układu moczowo-płciowego powinny zaniepokoić mężczyzn i skłonić do wizyty u lekarza?
Rak jądra, guzek, zgrubienie w mosznie, uczucie ciężkości moszny, też ból, zapalenie czasami jest taką maską nowotworu. Każdy niepokój dotyczący jądra, powiększenie się jądra równa się wizyta u urologa. Bardzo często operujemy chorych, którzy mają jądro, ten guz wielkości, nie wiem, grejpfruta, tak, że nawet ciężko w prawidłowy sposób, czyli przez kanał pachwinowy z innego cięcia, ten guz usunąć, bo on jest tak duży. No, to jest niemożliwe, że mężczyźni nie widzą tego, że tak jest. Być może jeszcze no, są takie przekonania, że to jest wstyd iść do lekarza, czy no nie wiem, bo przecież żyjemy już w bardzo nowoczesnym świecie. Także tutaj to jest bardzo niepokojące. Jeśli chodzi o raka prostaty, pięćdziesiąt lat do urologa, bo objawów żadnych nie ma. Rak nerki, Bardzo często rozpoznawany jest przypadkowo, jako przypadkowe znalezisko w U S G. No mały guzek dwucentymetrowy w nerce, on nie jest ani do zbadania, ani żadnych objawów nie da. Natomiast jeszcze takim niepokojącym objawem jest krwiomocz. Tak? Czyli jeżeli ktoś sika na czerwono, oddaje mocz z krwią, no to to powinno budzić niepokój, jak najbardziej trzeba zgłosić się do urologa. Krew w moczu jest takim podstawowym objawem raka pęcherza moczowego. Także na te rzeczy należy zwrócić szczególną uwagę. No i zapraszamy oczywiście do naszej poradni w Medical Magnus Clinic, gdzie chętnie tak, udzielimy pomocy i, i pomożemy.
Gdzie również można, tak, przede wszystkim się przebadać.
Jak najbardziej zapraszamy do poradni urologicznej.
Dziękuję w takim razie bardzo całemu zespołowi Medical Magnus Clinic za udział w akcji Krocze przed rakiem oraz panu doktorowi Adamowi Madejowi za rozmowę. I zachęcam wszystkich przede wszystkim właśnie do zdrowego trybu życia, do badania się, ponieważ nie na darmo mówi się, że profilaktyka to medycyna przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.